Dagmara Moranowska, witam i zapraszam Państwa na szczegóły prognozy pogody. Niestety prognoza na te nadchodzące świąteczne dni nie jest zbyt optymistyczna, gdyż pogodę kształtuje układ niskiego ciśnienia, wraz z nim aktywne fronty atmosferyczne, które będą przynosiły nam momentami nawet dość niebezpieczne zjawiska pogodowe. I tak tej nocy front atmosferyczny będzie przemieszczał się ze wschodu na zachód kraju. On będzie przynosił, zwłaszcza w centrum i na południu kraju, intensywne opady śniegu. Momentami może spaść nawet od 4 do 6 centymetrów. Na wschodzie natomiast będą opady deszczu. Dopiero w drugiej części nocy o poranku front dotrze także nad zachodnią część Polski. Na termometrach w nocy od 0 do maksymalnie 1-2 stopni na przeważającym obszarze kraju. Wysoko w górach temperatura spadać będzie do minus 5 stopni, natomiast najcieplej będzie w części północno-wschodniej, tutaj do około 7 stopni. Jutro niestety podobnie jak w nocy, przez cały dzień prawie w całym kraju na niebie zalegać się będą chmury, opady deszczu głównie na wschodzie i w centrum, natomiast na zachodzie kraju opady deszczu i deszczu ze śniegiem. Dopiero w drugiej części dnia, późnym popołudniem, niewielkie przejaśnienia i chwilowe rozpogodzenia pojawią się w części północno-wschodniej. Jutro dosyć duża różnica temperatury, ponieważ na południu Polski od 1 do maksymalnie 3 stopni, około 6-7 stopni w centrum. Najcieplej będzie w części północno-wschodniej, tutaj około 13 stopni. Spójrzmy teraz na mapy dla naszego województwa. Noc na Kujawach i na Pomorzu także będzie niestety pochmurna z opadami deszczu i deszczu ze śniegiem. Na drogach w nocy będzie bardzo ślisko, na termometrach od 1 do maksymalnie 2 stopni. No i jutro w regionie kontynuacja tej pochmurnej, nieprzyjemnej pogody. Będą pojawiały się opady deszczu i deszczu ze śniegiem. Na termometrach jutro od 6 do maksymalnie 11 stopni w Brodnicy. Na barometrach wahania ciśnienia jutro 1010 hektopaskali. A ja dziękuję Państwu już za to spotkanie. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.